Okej, oglądam mój pojedynek z Matizem, który przed chwileczką przegrałem, ale z Matizem to nie wstyd. Wystartował dokładnie w tym miejscu, gdzie mi się zdawało, że będzie. Miałem troszeczkę mniej tutaj plamek, mogłem iść na górę. Kuźde. No dobra, mniejsza z tym. Lecimy tak. Zobaczmy, co się tu działo. Matiz zbudował co? No budował tak sobie coś. Standardowo zaczął. Matiz zawsze na początku buduje dużo tych tutaj ustrojstw, fabrykatorów i o tym wiedziałem, dlatego zaatakowałem od samego początku. Tylko niestety wpadłem w panikę, a jak się wpada w panikę, to się robi co? Dziwne rzeczy się robi, a potem się zapomina o wielu rzeczach. No i zapomniałem o ekonomii. Matiz zaatakował moje tutaj na tyłach moją ekonomię, a na przodzie nie miałem rozbudowanej, bo po prostu zapomniałem. Zobaczmy, co tu się działo. Matiz sobie buduje elegancko. To jest właśnie to, że on buduje bardzo dużo fabrykatorów i rozwija się z całą pewnością szybciej ode mnie, bo ja buduję wojsko po prostu, tak? Dlatego nie wiem, czy w następnej grze nie pójdę troszeczkę bardziej asekuracyjnie. Dobra, tutaj miałem niesamowite wręcz szczęście, łapiąc tych tu gości. Zaraz ich sprzątnę. O, tu właśnie. Super. Się mi udało. I na dodatek jeszcze tego, rewelacja. A tu jeszcze sprzątnę chyba tego. No super. Tylko że co z tego? Jak? No właśnie, i tu przyszła ta kanalia i ja tego wcale nie zauważyłem. A to była podstawa mojego eko. A ja oczywiście gdzie miałem resztę tego zapomniałem w ogóle tu wysyłać na górę. Przegrałem przez ekonomię. Bombowce mnie tutaj szargały. Masakryczne są. Dobra, zobaczmy. Ładnie tu wprawdzie atakowałem. Niepotrzebnie też się upierałem na te tutaj elektrownie. Mogłem atakować. Matiz już wyszedł. Mogłem atakować tutaj metal. To byłby lepszy pomysł. Następna rzecz. Matiz dużo produkuje czołgów. I ja chyba też tak będę robił. Roboty są jednak troszeczkę za delikatne. Faktem jest, że są szybkie. Ze 3-4 fabryki botów, a potem już czołgi. A tu ładnie też mu dorwałem tych. No trzeba przyznać, że miałem w tej grze bardzo dużo szczęścia. Bardzo dużo. A i tak przegrałem, tak?
Mam dużo szczęścia, a przegrałem. Dokładnie. Dobra. Tutaj mi się już tak ładnie to budowało. Mi się wydawało, że tak jest super, ale wcale nie było super, bo tutaj mi ten gość tępił wojsko, tfu, moją ekonomię, a ja zapomniałem rozbudowywać następnej, no. Dlaczego zapomniałem? Bo mi się ręce trzęsły i byłem cały spanikowany. W tym momencie Matizpl już miał chyba przewagę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 7, 13. No właśnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. I tak się przegrywa wojny w Planetary Annihilation. Dobra, nie będziemy zanudzać. Dalej poszło szybko. Boty są dosyć słabe przeciwko czołgom. Od momentu, jak już czołgi weszły do gry, to nie miałem... No zobaczcie na tą armię. Ekonomia. Proszę. Tu zaryzykowałem, nie miałem już nic do stracenia, wiedziałem, że przegram. Chociaż mogłem, może powinienem był się bronić. To niepotrzebne to było. Niepotrzebne. Dobra. Dziękuję za oglądanie. W następnej rundzie postaram się kogoś może pokonać dla odmiany.